Witajcie na moim kanale, to ja Adam Razik. Witam, zapraszam Was do oglądania. Jesteśmy w kolejnym nagraniu, w kolejnym filmie. Malowanie obrazu abstrakcyjnego. Witam, witam, witam. Adam Razik malowanie krok po kroku. To mój kanał. Jest to kanał nie tylko o malowaniu, ale o zarabianiu, o kreatywnym, pięknym życiu. Będę tu Wam opowiadał o tym, jak sobie zmiany, jak, jak, jak można dokonać zmian w swoim życiu. Jak Robić to co kochamy, jak realizować swoje pasje i jak po prostu zarabiać kasę. Wszystko to, co kojarzy się z nami, z tym poczuciem szczęścia, z, ze spełnianiem marzeń, to tutaj znajdziecie. Yy, nie wiem, na razie nie będzie tutaj pewnie jakichś tam fajerwerków. Natomiast myślę, że z czasem ten kanał będzie najlepszy na. Już yy, o, o tym mówię i, i w ten sposób go przedstawiam, że jest najlepszy na YouTube kanał, kanałem o malowaniu, zarabianiu i kreatywnym, pięknym życiu. Natomiast ja wierzę w to, że taki będzie i jest. A świadczy o tym stale rosnąca rzesza moich, moich wielbicieli, moich subskrybentów, moich osób, które mnie oglądają. Natomiast co jeszcze chciałem Wam powiedzieć, to czy do życia nam się układa tak, jak chcemy i spełniamy te marzenia, to tylko zależy od nas samych. Wszystko, co, co, co chcemy, czego chcemy w życiu dokonać, jest nas. Nie poczynę nam żaden nauczyciel duchowy, ja też do niego nie pre predestynuję, nie, nie nie chcę tutaj Wam jakiś y, występować w roli jakiegoś nauczyciela duchowego, przywódcy nie wiem kogo tam jeszcze. Natomiast chcę Wam po prostu pewnym, pewne rzeczy uświadomić i żebyście wzięli życie w swoje ręce, y, żebyście, tak jak mówi Witold Wójtowicz y, w swojej książce, Sukcesa praca. Jeżeli życie w porównaniu do furmanki, to żebyście byli tym woźnicą, a nie koniem, którym, który ciągnie w swoją stronę i najczęściej to jest tak, że, że poprzez swoje ograniczenia, poprzez swoje nałogi, nawyki, przyzwyczajenia, stajemy, po prostu żyjemy w takiej desperacji, chcemy w życiu mieć... Wszystko to, o czym wielkie żyć wspaniale i pięknie i mieć piękny dom, jeździć najlepszymi samochodami, spędzać wakacje 5 razy, cztery razy w roku w pięknych miejscach, po prostu zwiedzać świat, a po prostu żyjemy i przyzwyczajamy po prostu zgadzamy się na to życie, które nam sobie zafundowaliśmy czy tam nam, nam. Jeszcze takie jest ograniczenie wynikające z naszych z naszego życia, które nam wymawiali, od, od dzieciństwa nam wymawiano, że tego nie możesz, tego nie osiągniesz, tego ten, pieniądze są złe. Yy, milionerzy to na pewno są ludzie, którzy, którzy po prostu dorobili się pierwszym milionu kradli, a w ogóle to dorobili się, bo mieli bogatych rodziców itd. Tak 95% milionerów to są ludzie, którzy zaczynali od zera. To po pierwsze. Po drugie, yy, gdyby na przykład yy, milionerem czy w ogóle człowiekiem bogatym jest się tutaj, Gdyby na przykład y, żebrakowi dać y, miliony, a milionerowi odebrać, to po miesiącu, dwóch, trzech milioner znowu byłby milionerem, a żebrak żebrakiem. Także to jest wszystko kwestią mentalności i, i sposobu życia i, i tego, jak rozumiemy to życie, jak y, czy żyjemy w tych takich, takich właśnie, jak powiedziałem, uciwie desperacji. Czy... Dobra, rozgadałem się, a tutaj obraz czeka. Dzisiaj będę mówił, malował. Mam znowu farby, jak Wam wspominałem, akrylowe, to jest obraz akrylowy, bieżnie malowany już, któryś z kolei odcinek, miałem który, ale pomyślałem sobie dzisiaj, że ten, ten obraz to będzie, słuchajcie, to będzie hicior, kiedy zrobię z tego speed speedpainting, bo jak już w końcu zdecyduję się na to i zakończę pracę nad tym obrazem i powiem sobie, już dosyć, jest fajny, już nie będę go zmieniał, już wystarczy, to tych 15, 17, nie wiem ile to już jest 20 odcinków, które, które mm, powstaną o jego realizacji, jego powstawaniu. Czyli to zrobię taki, będzie taki ten właśnie speed painting, ten taki szybki filmik, bo jak to poskracam już tak sobie właśnie wyobrażałem na dzisiaj, jak to zrobię, poskracam go tak diametralnie, maksymalnie, żeby tam nie wiem miał. Ale ile tam będzie podczas tego oglądania, ile będziecie mogli zobaczyć obrazów w tym w środku tego tego filmu, to będzie rewelacja, to będzie naprawdę fantastyczna rzecz i taka yy, fajna, kształcąca hmm. dla Was, bo słuchajcie, yy, ja nie jestem tutaj jakimś żadnym tam guru dla Was, chociaż wielu z Was nie tak traktuje, no bo piszecie do mnie, że to jest wspaniałe, co robię i w ogóle, i Wam się to podoba, natomiast ja chciałem powiedzieć, że i też yy, to nie jest tak, że każdy obraz mi wychodzi i tak dalej, to po prostu nie jest yy, i tak hmm. zawsze jest w życiu, nie wszystko. Jak już kiedyś tam wspominałem, ktoś tam powiedział, że jeden na sto z obrazów to jest wybitny yy, artysty, a te, te 99 to tylko potwierdzają jego talent. Natomiast zdarzają się jeszcze w tych 99, podejrzewam, yy, nie wiem, ile tam yy, byłoby ich ilościowo, natomiast no, proporcjonalnie, natomiast yy, zdarzają się też takie, które Chociażby na jakimś etapie, bo nie mówię, że, że koniec powstał obraz. Jak to powiem, kupa taka w ogóle nieudany, i go spalę, zniszczę i tak dalej, i już nie chcę z nimi nic do czynienia. Natomiast to nie jest tak, ale bo można, jak powiedziałem, takie obrazy malować w nieskończoność i poprawiać, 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 tak jak na ten, ale właśnie są takie, yy, i też Wam. Też w sobie się na tym łapie niejednokrotnie, że na przykład maluję wieczorem, kurczę, jest wena, mnie porwała, jest o szur, tu biorę. Jest rewelacja, jest zachwycony jestem tym obrazem, jak to, jaki on jest piękny, jaki to jest po prostu co tu za, za zestawienia barwne, jakie kolory, jak to kurczę, fajnie malarski. No także pod wielkim wrażeniem yy, się z nim żegnam na, na noc. I później następnego dnia patrzę, oglądam na niego, patrzę na niego i po prostu myślę, co to za. już nie powiem co, za. G. <grym> Także takie rzeczy też się zdarzają, takie sytuacje się zdarzają, i to nie jest nic, yy, co Was. Dlatego tym się nie, nie, nie przejmujcie, niech to, nie, was nie, nie, niech to Was nie zniechęca, bo po prostu tak to może też wyglądać. Dlatego, teraz poparcie, robię. Coś takiego z tym obrazkiem już sobie znowu mm, wracam do tych geometrycznych kształtów, no ale trudno, on był, tak był zaczęty malować, yy, tak yy, zacząłem go malować i, i te geometryczne kształty tutaj nawet fakturze występują, teraz trudno byłoby je złamać i znaleźć coś yy, inaczej go potraktować, yy, mniej yy, dlatego tyle, że chcę, wezmę yy, teraz szerszy pędzel, chcę go po prostu zrobić w ten sposób, żeby niech to nawet będzie taka jak, jak powiedziałem nawet w tytule jak zapisałem, że to będzie pejzaż abstrakcyjny, niech to coś tam sugeruje jakiś pejzaż yy, właśnie taki urbanistyczny, gdzieś może to sugerować jakieś budynki, jakieś yy, budowle i tak dalej. Natomiast yy, mówię, już ta faktura jest jego yy, yy, zdeterminowana tak geometrycznie, że czy zdominowana, zdominowana geometrycznie, że, że po prostu trzeba już do tego z tym się pogodzić i w ten sposób go tak potraktować. Teraz wziąłem czarną farbę, taką mówię, mieszam ją z jakimś tam ultramaryną, tą tę czer, czerń i, i staram się hmm, wezmę teraz kolor, staram się po prostu znaleźć jakieś hmm, Będę starał się znaleźć jakieś płaszczyzny większe. Bo tu, widzicie, tu jest za dużo takich drobiazgów, tu się za dużo dzieje. Tu są jakieś takie detaliki, szczegółiki, kwadraciki, tylko te prostokąciki, które sam jeszcze tam je dorysowuję, które nie bardzo, że tak powiem, tutaj mi odpowiadają i trzeba się z tym tego pozbyć. Ale zaraz dojdzie do tego kolor mam nadzieję, to się wszystko ładnie ułoży. Mam taką nadzieję i wierzę w to, że, że ten obraz i będzie jeszcze naprawdę zaje fajny. Także... Co jeszcze chciałem powiedzieć? Chciałem... W ogóle to bardzo się cieszę, że wróciłem. Teraz z, z, zaczynam się rozkręcać. Przy ostatnim już tym yy, zauważyłem, że yy, nawet, nawet yy, widzę, że, że słyszę po sobie z tego, co, co mówię. Mam więcej takiego entuzjazmu, jakiegoś więcej, więcej yy, tutaj chociaż staram się to yy, zawsze mieć entuzjazm zawsze mieć takie pozytywne, yy, pozytywne nastawienie. Natomiast yy, chciałem yy, chcę wam powiedzieć, że yy, że im więcej dlatego ta przerwa była tak... chociaż malowałem, bo tam byłem na plenerze jednym, drugim, yy, malowałem jakieś tam zlecenia i tak dalej, których może nie nagrywałem i nie było właśnie tych filmików, to był błąd bo jednak kiedy tutaj jestem często z wami tutaj obcuję z tymi moim malowaniem, z tymi farbami i z tym z tym warsztatem, to zupełnie człowiek inaczej teraz wygląda, inaczej się czuje w tym malowaniu. Okej, okay, jeszcze, nie, no może jeszcze tutaj chwilę, ale chociaż już połowa to już to już trzeba się wziąć za najwyżej następnym będę nadal Znowu poprawię te rzeczy, te rzeczy tym, chyba się coś przekręciło, przekrzywiło. Hmm. Będę poprawiał te rzeczy jeszcze rysunkowo. Ja, to jest taki mój wynalazek, taka moja, taki mój rodzaj sposobu Nie wiem, jeżeli Wam to nie odpowiada, tak jak Wam, jak widzicie, jak zaczynam obrazy, ja zawsze tym czernym, czernią czernią, tym ciemnym kolorem zaczynam tak jak już w większości pewnie wiecie tego nie muszę powtarzać, ale powtórzę, bo dla tych, którzy którzy oglądają to dopiero zaczęli oglądać. Czarny kolor schnie najszybciej, do tego po pierwsze, po drugie, tak jak wam opowiadałem, te wszystkie teraz tutaj miejsca, gdzie ten kolor czarny ten ten, ten rysunek zawięścił, tak ten kolor będzie teraz mi podpowiadał co dalej jak tego używać tutaj yy, jakich kontrastów tutaj właśnie gdzie, gdzie coś przyciemnić gdzie rozjaśnić jak to ma wyglądać teraz biorę już faktycznie yy, rezygnuję z tego i będę w tym wykręcił mieszał fiolecik niebieski czyli niebieski ultramarynę i karmin bardzo ciemny teraz Kolor, kolor zmieszam. Wiadomo, jak, jeżeli dodasz więcej y, niebieskiego, będzie on bardziej, bo troszeczkę jeszcze zieli do tego dołożę. O, już mamy piękny, ładny fiolecik nam się tutaj y, pokazuje. Jeżeli więcej, tak jak, jak y, no to jest rzecz jakby oczywista. Więcej niebieskiego, to ten fiolet będzie bardziej niebieski i więcej y, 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 czerwonego, będzie bardziej taki ciepły czerwony. Może faktycznie tutaj trzeba jakiś większy płaszczyzn pokusić się na to, żeby trochę wczesny do tego dodam, żeby to jeszcze było ciemniejsze, żeby te, te rzeczy tutaj... O, no, tu rezygnuję w ogóle z tego metalu, tam gdzie jeszcze się gdzieś pojawia, to, to będę go eliminował, że tak powiem, żeby ten obraz tylko był z tym... No i... I dalej, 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 będę to budował w ten sposób. Hmm. Tu jakieś ciemniejsze płaszczyzny po prostu. Hmm. Bardzo chyba to tutaj pojechałem z tym. Słuchajcie, żeby to. To, co tutaj. Hmm. Boję się, że znowu pójdę w jakimś złym kierunku i będzie, będzie to nie takie, jak sobie zaplanowałem okej, okay. to było za mocne o, zobaczcie jak ładnie o taki właśnie kolor przy tym jak ładnie przy tym pomarańczowym ten taki ciepły więcej ultramaryny jednak do tego fioletu i tutaj go to trochę bieg dodam, zrobię go jaśniejszego, żeby o, on będzie tutaj jaśniejszy, bo będzie tym, na tym drugim planie tu gdzieś go, teraz po prostu rezygnuję z pewnych pewnych yy, drobiazgów yy, na rzecz jakichś większych płaszczyzn. Tu jest faktura, ale zaraz jakimś sukiem przepędzę też rozetrę to i będzie to się o tutaj pojadę z tym do końca <laughs> chyba chyba tutaj <laughs> o i tak zaraz tam dodam tego Yy, jednak niebieskiego trzeba dodać to jeszcze był, znowu za płasko za ciemno będę muszę wziąć yy, jednak brakuje mi tego odejścia będę musiał jakoś to robić yy, przy tym kolejnych ty, wejściach przed yy, malowaniem zastanowić się mniej więcej sobie jakiś taki naszkicować plan tego jak będę to działał jak będę co, co, w którym miejscu jaką plamę położę, żeby to było... Chociaż to też taki... kiedy to oddajemy podkładanie umysłu, jak to jak to też nie jest do końca fajne, bo, bo w tym nie ma ja jakichś kalkulacji, nie powinna być właśnie takiej kalkulacji, to może tak lepiej. To, to ma być e, żywioł, to ma być o, bardzo fajny ten kolor. To ma być po prostu spontaniczne i ma być wrażeniowe, a nie zaliczone nie tu taki kolor tu taki. zmalowaniu to nie jest istotne. O już fajnie się tutaj. Zawsze muszę pamiętać o tym o tym, że to jest yy, że to będą takie geometryczne kształty. <tryk> bieli, małą tego wyglądam. Jak tam z czasem? Jeszcze dosyć jest, ok. No tu taki jaśniejszy gdzieś przedle. Tylko też może się pojawi tu. I tu. I tutaj. Teraz już pędzel mam Szeroki, mogę. O! Mogę tutaj poszaleć. Co jeszcze? Tutaj jest. Jest takie miejsce, gdzie. O! Tu jest taki kolor. Mało zdecydowany. I to zrobię. Widzicie? Takim suchym pędem też fajne są efekty, fajnie się to fajnie to świat zostawia tu może w ten sposób tu. gdzieś gdzieś tak się powinno tutaj o jeszcze bieli którego pogrodziłem teraz Niszy. i w ten sposób i do przodu, proszę bardzo i nie boję się, nie boimy się nie boimy się, jak to w kabalecie nie boimy nie boi, nie boi i jedziesz o, jedziesz o może tutaj też coś takiego z przetartego poprawię to za chwilę to jest zieleń bardzo tutaj też fajnie i pomału, pomału będzie ten obraz, e, żebym przepędzał faktycznie za gruby, ale też na pachlę, troszeczkę ziemny. Kurczę ładna chrypę dostaję, bo jakiś taki nie dostaje, bo chyba taki głos się robi Chrypowaty, chropowaty, chrypowaty. No i teraz szpachelka, już pachla bardzo dobrze na tych fakturach będzie się odnajdywać o i ten ślad dobrze taka zabawa po prostu teraz yy, z fakturą, z kolorem yy, oddaję swoje tutaj yy, Te, tej zabawie się tak wrażeniowo nie, nie będę tutaj, że tak powiem yy, się starał i takich Tych szczegółów zaraz tam do tej do bieli wrócę, tego dwa, żeby to nie było. O. Nie było. Tu jest, to biel. gdzieś tam się pojawia, I tu. to nas sprawia radość, eee, niektóre efekty nie będą zamierzone, niektóre będą no, jakoś przemyślane I, i to dobrze, bo nie o to chodzi, żeby tutaj było wszystko takie góry zaplanowane. A tutaj też jest miejsce na jakąś taką swobodę, zabawę i, i odrobinę przypadku. I teraz jakiegoś błękitu namieszałem to jest, nie jest jeszcze za, ale, to właśnie, to będzie o tyle ciekawe, że tutaj tu są jakości te błękity i tutaj się pojawią nie tylko takie czyste, czysto, czyste błękity, tylko będą gdzieś tam, oj będę pomału kończył, bo widzę, że już czas y, też y, się kończy. Słuchajcie, zapraszam Was do oglądania. Subskrybujcie mój kanał, bo tego będzie widzieli kiedy nowość się pokazuje. A będzie ich bardzo dużo teraz. I cóż, patrzcie jak obserwujcie, oglądajcie, jak powstają u obrazy. No i piszcie, pytajcie. Będę na tyle, o ile mogę Wam pomóc, będę Wam służył pomocą. Także zapraszam.